Elo mordo! Avatar Editor Roblox dzisiaj today. Nie wiem, czy zauważyliście, ale lecimy z daily. Codzienne filmy pojawiają się na kanale, także zapraszam do subskrypcji, bo lecimy po pierwsze miejsce na świecie. Pewnie się uda, mam taką nadzieję. Łapeczka w górę, a my lecimy z Robloxem. Boże, grałem to raz w życiu 27 lat temu, także może być ciężko, żebym ogarniał tą grę, ale w pierwszej kolejności stworzymy sobie awatar, body type. Czemu tu się nic nie zmienia? Halo? Wiem, że jest jakaś mapa Poppy Playtime i chciałbym zobaczyć, czy jest rzeczywiście dobrze odwzorowana. Potem jakiś parkurek se przejdziemy. Nawet nie wiem, jak odpalić tą grę, także będzie ciekawie na pewno. Włosy dzisiaj na Elvisa Presleya. O, ty, ale przystojniak. Muszę się dowartościowywać w grze, także przynajmniej tutaj przystojnego chłopa stworzymy. O, chyba że blond takie. Nie no, teraz to wszystkie sześciolatki nasze. <laughs> Może nie. Myślę, że na początek wyglądamy idealnie. Co wy na to? Przedstawienie postaci. Nie no, brałbym. Okej, jak tutaj gdziekolwiek dołączyć? Hej, jest tu ktoś PL? Fajnie, czyli nawet tutaj znajomych nie znajdę, super. Jest tam, szybko biegnę! Players 1, 10 sekund. No nie, nie! Boże, myślałem, że chce mi zająć miejsce. No widzisz, Fahan Bembejaram. Nie dzisiaj. Ile horrorów w tym tygodniu? Normalnie maraton dostaliście. Może się trochę ściszę, żeby zawału nie dostać przy okazji. Rzeczywiście jesteśmy w Poppy Pluti. Muszę wydać pieniążki na takie rzeczy? No to super. Bez latarki cisnę, my się nie boimy. No to zobaczymy, czy rzeczywiście jest aż tak podobnie. Ej, czemu w ogóle myszkę widać na środku? A może być widać, przecież co my będziemy się wszystkim przejmować. Locked! Okej, czyli to nie jest tak samo jak w tej grze, w którą graliśmy. Mamy tutaj fajne kolorki, jak zwykle. Myślę, że to jest już w ogóle ostatni horror w tym tygodniu, bo co za dużo, to za zdrowo, jak to mówią. I tu są jakieś drzwi, dobra, czyli to nie jest to samo i mnie to bardzo serdecznie cieszy. Bo będziemy mieć jakieś nowe rzeczy. F. Mamy klucz, super! Ja myślę, że to będzie łatwizna dzisiaj, że lecimy durś. Jest ciuchcia, ale nie jeździ, popsuta. Czyli tak, zielony, różowy, żółty, czerwony, pamiętacie? Aha, ty, tu są numerki. Czyli to nie jest takie łatwe, jak się wydawało. Musimy tutaj troszeczkę dłużej poszukać. Znam tą grę tylko z opowieści. Może raz tam grałem, ale to naprawdę było tak długi czas temu. A nie ma tutaj żadnych innych numerków, przepraszam bardzo. Nie widzę żadnych numerków. Halo, numerki, numerki, cyferki. Tutaj też nic nie widzę, nie, nic nie widzę, nic nie widzę, moi drodzy, nic. Ale patrzcie, jak się wspinam. Tutaj mogę zobaczyć, czy coś jest na szafie. Nie jest, nie ma dzisiaj, nie ma. Jest, crowbar! Dobra, teraz możemy robić syczku. Idziemy podważyć drzwi. Podważymy... Aha, okej, no super, świetnie. Patrzcie, co zauważyłem. Break! Idziemy! Ja się nie boję, bo to są klocki. Jak się kuca? C, Ctrl, Z.
No nie mogę kucnąć, za gruba jestem! Chat, backpack, player list, zoom, zoom, rotate. Nie można kucać w tej grze? No zobaczcie, idę i nie mogę, bo mam za wysoki łeb. A może tak? A może... O, dobra, spację muszę klikać, jak przez to przechodzę. Czy wy chcecie, żeby mi uszy wybębniły? My się nie boimy, na palcach chodzimy, jak się... A! Spadłem gdzieś? Nic się nie stało. 5472, okej, 5472, zapamiętajcie. Bloket, czy ja muszę tam... A, dobra, już nic, wszystko w porządku, przecież do przodu. Pomalutku układa się w życiu. 5472. Pięknie, mamy to! Ale powiem wam, że zaskoczyła mnie ta gra. Nie wiedziałem, że tutaj nagle takie pyk, o! Się przestraszę. Trzymaj się, trzymaj i nie puszczaj, mordeczko. Wszystkiego dobrego ci życzę. Po kolei, pomalutku do przodu. I idziemy do ciemni, dobra. Hello! Hello! O, witam cię, mój przyjacielu, stęskniłem się za tobą. Oczywiście, że nie, żartowałem tylko i wyłącznie. Pyk. Czemu ja zgasiłem światło? Halo, ja latarki nie mam. Halo! Świetlik mi tutaj robi na złość. Czy jest tutaj jakiś elektryk? Halo, potrzebuję pomocy, nic nie widzę. Mogę jeszcze raz to kliknąć? Oczywiście, że nie mogę. No zgasić da się, ale zapalić już nie. Fajnie, jakbyście coś widzieli w ogóle, ludziska. Aha, tutaj był klucz, bym zapomniał. Człowiek to taki głupiutki. To są też drzwi? Jest, są, ale proszę mi tak nie straszyć. Tu się łączyło kabelki, połączmy więc kabelki. Gdzie to są te kabelki? No patrzcie, klikam i nic. I nie reaguje. Chyba że tu gdzieś jest jeszcze schowany klucz. No i nadszedł moment, gdzie Maciek musi zacząć myśleć. To może chwilkę poczekacie sobie, ja znajdę klucz i widzimy się z powrotem. No nie wytrzymam! Poczekajmy, poczekajmy, może w końcu się w życiu uda. Boże, ładuje się, wybuchniemy, ludzie! Mogę się nie obracać? Nic strasznego, match the colors, ja. Tu jest jeden niebieski. Czemu nie było dźwięku, że działa? Może dlatego, że <laughs> nie działa! Czemu nie ma dźwięku? Się przestraszyłem ręki, no przerąbana ta gra! Ty, rzeczywiście się zapaliło, czyli mamy już chyba wszystko, nie? Znowu zgaszę to światło? Może nie. Raczej nie zgaszę, bo już raz się zgasiło. Jest! Lecimy do przodu, nie poddajemy się. Fajnie, że takie związane. Kurde, jest tam! Weź mi za tą łapę, cymbale ty!
No idę do ciebie, idę, skurczybyczku zasrany. Idziemy tam, nie? Dobra, to wiedziałem, że tu będzie. Toggle sprinting lane shift, dobra, lane shift leci. Tego już nie wiedziałem, że tu będzie, dzięki. Dzięki. Jest tam! Czy ty możesz mi tu nie przeszkadzać, jak próbuję naprawić wszystko? No dziękuję, panie. Chyba że trzeba skoczyć. Myślę, że tu trzeba jakoś to złapać. Tylko pytanie jak? W tym, że... O, da się to wziąć, dobra. Czyli mamy trzy, jeszcze jeden. Jeszcze jeden i jeszcze raz. 100 lat, 100 lat, niech żyje nam. 100 lat, 100 lat. Open! Open the door! Kto by pomyślał, że to tędy trzeba wejść. <laughs> A tu jakoś się po ścianach chodzi, nie? Czemu mnie telepie? Hej, łupaj cupaj, łupaj cupaj, tu się liczy skok!
Ej, łupaj, cupaj, łupaj, cupaj, w górę czasem w bok!
Ha! Wziąłem! Ciemne dżinsy, paznokcie pod kolor, to da radę. A nie, nie trzeba kolorkami. <laughs> Ty, to mi uciekło. Chyba coś źle zrobiłem. A nie, dobra, jest tu, jest. Łocie, panie, już mnie zawał złapał. Lewość, prawość. Czemu taka krótka ta prawość? O, dobra, działa. Ty, co się dzieje? Znowu mnie telepie! Pamiętam, jak to się robiło, nie bój żaby, byczku, nie bój. Okej, czyli ten to też będzie podobnie, nie? Tylko gdzie tu był ten czerwony drugi, kurczę? Niedobry nam... O, tam jest. A nie, to jak jest tu, to trzeba będzie obejść. Obejść, dokładnie. Musimy obejść, zrobić tak. Tak. I tak. Jest! Boże, alarm! I co teraz stoję tu? Ktoś mnie będzie gonił? Ja tu stoję. Ja tu sram na moknę. A, kurwa! Jezus!
Przepraszam, nie chciałem. Ale to wiesz, tutaj emocje, tu słyszałem, że się coś dzieje, to musiałem wskoczyć. Przepraszam. Uciekam na razie. No nie mów, że to nie było najstraszniejsze, co się stało.
Wiecie co? Chyba od dzisiaj się zacznę na klucz zamykać w pokoju. A, czyli tutaj uciekamy, dobra.
Ha, Boże, to kartony! To kartony były, ja się przestraszyłem. Nie mogę wyjść! Jestem, dzień dobry! Hello! Hello, my neighbors! Kurczę, fajnie jakbym tu coś widział w ogóle w tej grze. Ciemno jak nie wiem co. No tak, to już też było w oryginale tej gry. Zapraszam tutaj. To trzeba jeszcze bardziej pociągnąć. Teraz to. Pyk, zapraszam windą do nieba. Pójdźmy sobie tak. Połączone, super. Teraz bierzemy to. Drugą ręką oczywiście. Okej. Teraz. Ty, no nie mamy połączone. Ale o co ci chodzi? Kurde. Uuu, co to było? Ten dźwięk typowy z Robloxa. Uuu. <laughs> Uuu. Respawn. Czemu nie mogę dopatrzeć? Myszka mi się kręci. Boże, czy ta gra może? E, F, F, klik, her, no chcę... Flashlight, dziękuję. O, respawn. Respawn kosztuje mnie 40 kulek? Czy was już pogrzało? Nie wierzę, to nie wierzę. Czy ja mam jedną szansę? Byście powiedzieli na początku gry, że mam jedną szansę, by bardziej uważał na siebie. Jest super, moi drodzy. Witajcie w kolejnym odcinku Roblox. Dzisiaj będziemy chodzić po kolorowych schodkach. O, witam serdecznie panią ze Squid Game. Ciekawe, okej. I co teraz? Muszę chyba tutaj zejść na dół, nieprawdaż? O, tak. I super, idziemy sobie dalej. Skaczemy, skaczemy, skacze się oczywiście nóżkami. Teraz w prawo można się ubrać. Ja bez ubioru, bez ubrań, moi drodzy. Ja jestem sam w sobie przepiękny przecież, oczywiście, niepotrzebne mi żadne dodatki. Of course, i teraz się wspinamy. Po co mi speed call kolejny? Czemu żrecie pieniądze aż tak bardzo mocno? Teraz skok, hop, siup, skok, skok. Ej, dobra, to jest chyba mapa dla czterolatków. O, trzeba się zatrzymać, żeby przypadkiem, o, nie spaść. I idziemy dalej. O, dzień dobry, Oliwia 70127. Poczekajcie, napiszmy coś na czacie. Szukam dziewczyny pisać 1, 2, 3. Okej, czyli Roblox tam w tym... O, pomógł. Zobaczymy, czy ktoś się do nas odezwie.
Okej, czyli w Robloxie dziewczyny niestety nie znajdę, ale to nic, nie ma się co przejmować. Przecież ta gra jest piękna, zobaczcie. A ten ziomek tu się zastanawia, jak to przeskoczyć, żeby nie spaść? Może escape'em tutaj się... Czy on właśnie spadł? Czy ty jesteś normalny? Jak ty mogłeś stąd spaść? Ludzie, uwierzcie w siebie, jest pięknie w życiu. Robimy pyk, pyk, lewo, prawo, prawo, prosto, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, jest wspaniale. Teraz ciśniemy tutaj, żeby na laserk przypadkiem nie wpaść. Cyk, cyk, no i mamy kolejny level. Idziemy sobie teraz w lewo, teraz w prawo, ludziska. Napiszcie w tym czasie, co tam u was dobrego, bo ja widzę, że tutaj emocji nie ma niestety. No co jest? Przecież... Jej! Juhu! Boże, ludzie, ja już epilepsji od tej gry dostałem. Przysięgam. Ale jesteśmy na pierwszym miejscu. Wow! Niesamowicie. Jej! Przeszliśmy tą grę! Jej! Uhu! Ja nie wiem, czy się cieszyć, bo szczerze to mam rozwalony mózg. O, dostaliśmy prize. Jakąś niespodziankę. Aha, tu są kolejne mapy. Wiecie co? Podziękuję. <laughs> No nie chcę mi się. Dobra, moi drodzy, takim oto family friendly Akcentem kończymy ten wspaniały, początkowo straszny, teraz przyjemniutki odcineczek. Zostawcie subskrypcję na kanale, ponieważ filmy pojawiają się codziennie. Oczywiście łapę w górę wbijajcie na sklep rembol.pl, ponieważ trwa nowy, fajny dropik. Zapraszam i widzimy się już jutro o godzinie 16. Trzymajcie się, bless! Boże, zżygam się za chwilę od tej słodkości.